Cześć siemaneczko, ja jestem Merqury i dzisiaj pokażę wam, jak znaleźć wszystkie nośniki danych porozsypane po Los Santos. I tak nie jest ich dużo, bo są tylko cztery, ale tak i tak pokażę wam lokację, lokalizację wszystkich tych nośników. Bo widziałem, że na YouTubie polskim chyba jeszcze nikt tego nie zrobił, więc jest szansa, że może ktoś to obejrzy. W każdym razie przechodzimy do rzeczy i nie bez powodu tu siedzę, bo od razu wam pokażę pierwszy nośnik danych tutaj. Mamy tutaj czerwony. Najpierw y, może go zbierzemy. O. Po prostu dostajecie tam trochę R P. No, <clears throat> przepraszam, ale nie sprawdziłem ile. To jest po prostu na tym tarasu na dachu w penthouse'ie. Jeżeli ktoś nie wie, gdzie jest penthouse, czy ogólnie bardziej kasyno. Ja po prostu wyszedłem z penthouse'u, więc tak mówię. Yy, bo to jest bardziej dla penthouse'u nieważne. Chodzi o to, że to jest w tej lokalizacji tutaj, gdzie jest kasyno. Przepraszam za krótkie cięcie, ale miałem krótką sprawę do załatwienia. Chciałem tylko powiedzieć, że ten, yy, że ten nośnik danych po prostu tutaj był na tym stoliku, na tym drugim w penthouse'ie, więc... Więc no to tyle. I przechodzimy do drugiej lokalizacji. Kolejna lokalizacja nośnika danych jest położona w klubie nocnym, a dokładnie w biurze naszym albo kogoś. Yy, I bardziej jak na przykład tutaj mamy swoje biurko i tutaj ma yy, Gate Tony, Tony Prince. To tutaj yy, jest po prostu czerwone główienko i sobie możemy to wziąć. A dokładnie jak, nie wiem, jak nie mamy klubu nocnego, to co możemy zrobić? No aktualnie nie jestem, jestem w nie swoim klubie nocnym. Yy, nie wiem, no tu jest, patrz, to jest mój klub nocny, ja jestem tutaj u kogoś i ten, no i sobie takie tak mogę wziąć, więc powiedzmy to jest nagroda dla wszystkich, nie? Że nie musicie mieć klubu nocnego. No to po prostu sobie podchodzicie, od, odbieracie, nie wiem, Violet I P, I P, bardziej, bardziej I P. Nieważne, przechodzimy do kolejnej lokalizacji. Kolejną lokalizacją będzie salon gier, a dokładnie tutaj, jakby, yy, gdzie pracuje Wendy, nie wiem jak to nazwać, gdzie można zamawiać drinki. I tam jak macie tutaj stronę, gdzie ona jest, na przykład tutaj teraz, macie tą bardziej lewą stronę, no to tu jest nasz nośnik danych, który po prostu bierzemy. Jest, yy, ma nazwę po prostu green, nie będę tego drugiego czytał. Yy, no i znowu taka sama sytuacja, czyli powiedzmy jestem w, u kogoś innego w salonie gier. Znowu to udowodnię, że jestem tutaj, w tym salonie gier, a ja mam... A, to nie pokazuje się, ale mam tutaj. Zaufajcie mi przynajmniej. Może jak wyjdę, to wam pokażę. Yy, w każdym razie, tutaj mam salon gier, o, chłop ma tutaj, ja nie mam tylu rzeczy i... No po prostu możecie to odbierać, nie, nie musicie w swoim, nie? Bo to by było głupie, gdyby Rockstar zrobił, że tylko w swoim, bo wtedy byście musieli już opłacić aby za tą muzykę dla nowych graczy. Ale no, po prostu mówię, że jest taka opcja, że jak nie macie czegoś, no to po prostu możecie sobie to odebrać bez problemu. O, i teraz mogę udowodnić, że to jest mój salon gier, a A tutaj jest y, salon gier kogoś. I tak samo y, tutaj był salon, y, no salon, klub nocnej konkurencji, więc y, u konkurencji możecie to sobie odebrać bez problemu i no co, przechodzimy do ostatniej lokalizacji. Ostatnią lokalizacją nie może być to nic innego jak klub samochodowy L S, czyli dodane w tej aktualizacji, dodane nowe miejsce. I jak mamy tutaj takie a la Los Santos, gdzie możemy modyfikować pojazd. Tutaj mamy takiego chłopka, mamy, tak by można nazwać jego narzędzie tutaj. Mamy i przy latarce, która powinna się rzucać w oczy, będzie to tu w tych narzędziach. Czerwony, no po prostu tak to wygląda, nie? Nośnik danych, który po prostu sobie bierzemy. No i mamy fulla. Yy, jeszcze dodam szybko co do, tych, co do tego salonu gier i klubu nocnego, jeżeli ktoś nie ma, a na przykład nie, nie, by nie umiał znaleźć, to po prostu tu na pasku, nie wiem, jak macie po polsku, to znajdźcie yy, na przykład klub nocny. Jak ja mam tutaj swój, to od razu mam oznaczony klub nocny konkurencji i od razu mi się zaznacza, bo mi pokazuje na mapie. Tak samo jest z salonem gier. Jeżeli sobie najdziecie, tutaj mam swój, a tutaj mam konkurencji. Znaczy konkurencji, no po prostu inny salon gier, nie? Więc to bez, pro-, bez problemu powinniście znaleźć. Jeżeli nikt na waszej sesji jakimś cudem nie ma, no to po prostu yy, szukacie nowej sesji. No, a co nam to daje? Daje nam to to, że jak w-, y, wejdziemy sobie ogólnie, znaczy jesteśmy w pojeździe i wybieramy tutaj odtwarzacz muzyki, klikamy na przykład w przypadku komputera M, y, żeby wejść w ekwipunek i mamy odtwarzacz. I możemy sobie teraz zmienić, na przykład teraz mam brak, to mogę sobie zmienić na blue, green, violet, violet, nie wiem. No i black. Oraz mamy jedną bonusową, prawdopodobnie za, powiedzmy, za to, że znaleźli, znaleźliśmy wszystkie. Jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić w komentarzach, ale tak mi się wydaje, nie sprawdzałem tego. Tak mi się wydaje. Czyli, y, launch party, takie coś. Fajne, nie wiem, y, powiedzmy, na pewno będę teraz tak używał, żeby sobie zobaczyć, jaka muzyczka. Yy, no ale co, jakoś powiedzmy, nie, nie wiem, nie przepadam za radiem w G T A Online. Wolę po prostu grać bez radia i sobie najwyżej puścić coś na Spotify'u. Możecie napisać, jak wy wolicie, czy, czy też na przykład wolicie słuchać na Spotify'u, czy wolicie, wolicie jednak tych, tych piosenek z G T A, nie wiem, pod względem nostalgii czy coś. No i co, ja już się będę z wami żegnał. No i elo.